Cześć, rozkład Tarota na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, zodiakalny Koziorożec, pierwszy dekanat, osoby urodzone pomiędzy dwudziestym drugim a trzydziestym grudnia. Będzie to na pewno jakiś rok nauki dla koziorożca. W jakimś sensie będzie cały czas starał się dowiedzieć, jak odbiera go otoczenie. Jest jakiś ustawiczny dystans do innych ludzi, jest możliwość wycofania się z jakiejś korelacji. Generalnie na pewno będzie to miało kwestię dowiadywania się, kto, jak i kiedy myśli o koziorożcu. Może być tutaj czasami jakaś tendencja do sprzeczek, do drobnych złośliwości. Niezależnie od tego raczej powinno tutaj wszystko iść w dobrym kierunku. Jeżeli chodzi o finanse, no wychodzi bardzo duże zacietrzewienie koziorożca do zdobycia środków, wychodzi stabilizowanie sytuacji. Powinno się udać koziorożcowi, jak najbardziej finanse wychodzą korzystnie, jednak no, będzie bardzo duży nacisk na nie. Może tutaj koziorożec bardzo się poświęcać, być bardzo zdeterminowany, by osiągnąć jakieś korzyści finansowe. Niezależnie od tego, sytuacja stabilna, powinien wyjść nawet znacząco na plus. Jeżeli chodzi o otoczenie, jest tutaj dosyć mocna kwestia czekania na decyzję kogoś. Jest wszystko dosyć zależne od osoby trzeciej. Może to być partner koziorożca, może to być jakaś osoba, jakiś mężczyzna spod barana lub byka. Generalnie przez to czekanie, przez jakieś wspólne plany może być bardzo duża niekonsekwencja, może być tutaj wszystko cały czas zmieniane. Z drugiej strony może też koziorożec po prostu czekać, żeby komuś udzielić pomocy. Może to być kwestia jakichś młodszych osób. Sytuacja dosyć stabilna, jednak mało rozwojowa. No niestety tutaj jakiś zdecydowany brak działań wychodzi. Odnośnie kwestii rodziny. Jest jakieś spore przewartościowanie, może to być kwestia samego koziorożca, w szczególności kobiety mogą zacząć inaczej oceniać sytuację, mogą wywrócić sytuację w ognisku domowym do góry nogami. Może być to również kwestia próby zrównoważenia po prostu oddziaływania współdomowników. Jak najbardziej to się uda, jednak może po prostu zrobić jakieś spore zamieszanie. Jeżeli chodzi o kwestię uczuć i emocji, jest tutaj jakiś problem. Jest kwestia idealizowania kogoś. Wychodzi możliwość jakiegoś sporu na tle emocjonalnym z jakimś partnerem. Jest ryzyko poczucia odrzucenia, jest ryzyko jakiejś formy zaprzestania relacji. Czyli jeżeli ktoś jest w jakimś związku, niestety jest tutaj możliwość po prostu jakiegoś głębokiego kryzysu. Jeżeli ktoś w szczególności rozgląda się za jakimś mężczyzną z trygonu wody, ryby, rak, skorpion, no wychodzi, że ta relacja może przynieść sporo cierpienia, sporo bólu. Generalnie karty odnośnie uczuć i emocji nie są zbyt korzystne. Nie wychodzi, by tutaj coś udało się stabilnego zrobić w tym roku. Jeżeli chodzi o sfery zawodowe, sferę zawodową, wygląda to bardzo dobrze. Wychodzi być może zbyt duże zaangażowanie, być może kwestia samego zmęczenia, przepracowania nie będzie taka jak rezultaty. Jednak wychodzą zdecydowane praktyczne korzyści, więc jest możliwość awansu, jest możliwość polepszenia warunków pracy, jest możliwość zwiększenia zarobków. Odnośnie kwestii związkowej, wracając do tego, generalnie jeżeli ktoś jest w jakimś związku, wychodzi okres kłótni dosyć gwałtownych, dosyć niespodziewanych. Może to nie być jakieś zakończenie związku, jednak te kłótnie mogą się ciągnąć dłuższy czas. W szczególności mocno zagrożony jest sierpień. Jeżeli ktoś jest obecnie samotny, wychodzi mu raczej krótki związek, coś jak krótki romans, więc dosyć tutaj właśnie na tym tle emocjonalnym są zagrożenia, jest jakieś spore zamieszanie.
Generalnie koziorożec będzie chciał dosyć pozmieniać całe swoje otoczenie, jednak nie będzie miał zbytnio na to pomysłu. Jest jakaś forma konfliktowości w koziorożcu, jest troszkę liczenie na jakiś łut szczęścia, może być jakieś poczucie osamotnienia po serii konfliktów. Odnośnie myśli, no jak najbardziej to będą kwestie dopięcia czegoś, zamknięcia jakichś spraw raz na zawsze. Będzie również kwestia czekania. Wcześniej właśnie to czekanie pojawiało się w otoczeniu, tak jakby tutaj koziorożec miał sparaliżowane ruchy, działania przez czekanie na decyzję jako, jakiejś osoby. No, dużo niejasności, nie wychodzi to na lękowe, ale wychodzi na jakieś zniecierpliwienie. Jeżeli chodzi o życie społeczne, no, duża przebojowość, rozwiązywanie problemów. Generalnie koziorożec raczej nie będzie się patyczkował. Wychodzi, że zdecydowanie będzie osiągał wyznaczone swoje cele, będzie rozwiązywał problemy na bieżąco. Tyle, że może być jakieś zaślepienie, może czasami po prostu kogoś niepotrzebnie źle potraktować, może też komuś nadepnąć na odcisk, ale nie wychodzi, żeby były jakieś konsekwencje z tego tytułu. Jeżeli chodzi o przyjaźnie, generalnie wygląda, że powinno to wyglądać dosyć sprawnie, jednak musi uważać na jakieś wspólne przedsięwzięcia, które mogą stresować po prostu jego znajomych, czyli tutaj lepiej od takich pomysłów się trzymać z daleka. Jest ryzyko jakiegoś zerwania kontaktu z osobą bardziej spod zodiakalnego Strzelca. Będzie to miało bardziej jakiś praktyczny charakter niż tutaj jakieś problemy. Lekkie zamieszanie względem znajomych może być, ale bardziej jeżeli tutaj po prostu będą zaangażowani w jakieś wspólne rozwiązywanie problemów z koziorożcem. Generalnie jest jakaś forma przemęczenia, zbyt wiele rzeczy naraz nadzoruje koziorożec. Jest jakaś łuda chęci doprowadzenia do jakiejś harmonii, do stanu idealnego. No niestety koziorożec będzie musiał, w szczególności po sierpniu, powoli zawierać jakieś kompromisy. Nie będzie miał już chęci i siły na dalsze walki. Te kompromisy oczywiście będą korzystne, jednak no, bynajmniej do tego sierpnia wychodzi bardzo duże zacietrzewienie u koziorożca. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.